Cześć, witajcie na kanale, gdzie rozmawiamy o wszystkim, co najlepsze w świecie kina. Ja jestem Filmowy Nerd i dzisiaj obejrzymy sobie prawdopodobną katastrofę. Trailer filmu Minecraft na podstawie bestsellerowej gry studia Mojang. Zaczynamy! To mi owce jakieś? Czy kurwa, co to za pandy?
Don't worry! I'm gonna cushion our fall with this water bucket! Release! In the overworld, anything you can dream about,
Whoa.
Jezu, jak oni wyglądają na tych green screenach.
you can create.
So they built all this?
Yeah, most of it.
Strasznie.
Hola.
That thing doesn't understand a word you're saying.
We're talking.
Life here was perfect. Until one day, Flint and Steel, we came across the Nether.
Patrzcie, jak to wygląda.
A place with no joy or creativity at all. You!
What are you making? Oh,
No <laughs> dobra, to było śmieszne.
If they get their way, this beautiful world and everything in it will wither and die.
Zombie. Ghast?
Vaya con Dios.
Koszmarnie wyglądał.
It means goodbye, brother.
No, it doesn't.
Don't look at her.
Jezu, jak te green screeny jak
It does.
If we want to save this world, creativity is key to survival.
wyglądają. Ja pierdolę.
Now what?
Elytra wingsuits.
Elytra! Wygląda źle.
Bye-bye. Those things work, right?
Absolutely.
Co to kurwa jest? Ja pierdolę.
I got something for you.
I love Blue Isle.
Oje. Witamy w świecie cringe'u. O, siema Creeper.
Oh my gosh, I'm so salty.
Ej, Creeper wygląda spoko.
This place makes no sense.
Tak, ten film nie ma sensu.
Let's do this.
Żelazny golem.
You want me to fight the chicken?
Chicken jockey!
O kurwa. A to kurwa...
Oh no, not again.
To.
Oh my God, oh my God, are you all right?
Co tu robi matka Stiflera?
Your head is huge.
Ja przepraszam, ale co to do chuja jest? Co to kurwa ma być? Widzicie to co ja, tak? Widzicie? Widzieliście aktorów wklejonych na pierdolony green screen? W ogóle ze złym oświetleniem, ze wszystkim. Co to kurwa jest? O czym to ma być? Nether zabiera kreatywność? Ja pierdolę! Ten film wygląda koszmarnie. Ile to miało budżetu? Przecież to na stówę miało powyżej 100-150 milionów budżetu. Przecież coś 150 milionów wrzucone w błoto. W kiblu to lepiej spuścić. Kwadratowym najlepiej, w Minecrafcie. Ja pierdolę. Taki budżet. Wiadomo, że ten film będzie się opierał na efektach cyfrowych, na efektach specjalnych. I efekty wyglądają strasznie. Sam świat Minecrafta, okej, jeszcze może być, ale próbowali z tego zrobić coś bardziej realnego. Potwory, przeciwnicy. No Creeper tylko wyglądał spoko, no i może żelazny golem. Też nie pamiętam, jak te z Netheru te potworki, te świnki się kurwa nazywały, ale to wygląda źle. Tam chyba Gasta widzieliśmy. On wygląda koszmarnie. Te postaci z wiosek w Minecrafcie, mówię, nie pamiętam, grałem w Minecrafta 10 lat temu. Coś tam YouTube'a pamiętam, tyle. U innych. Ale to wygląda źle. No i mamy kurwa aktorów, mamy dobra, pomińmy tą matkę Stiflera. Jennifer Coolidge się aktorka chyba nazywa. Ona wystąpiła chyba, ona chyba gagiem będzie, nie wiem, czyjąś matką <laughs> czyjąś matką może będzie. Ale kurwa mać, no mamy tu Jasona Momoę. No on nie jest wybitnym aktorem, jest gwiazdą, ale nie jest wybitnym aktorem, a na pewno nie jest wybitnym aktorem dramatycznym. Ale gdy gra samego siebie, tak jak na przykład, no powiedzmy w Szybkich i Wściekłych, gdzie grał Dantego, gdy gra na takiej wyjebce totalnej, to jest w porządku, jego się da oglądać. Mamy też Jacka Blacka, który mam nadzieję nie będzie mnie tak wkurwiał jak w Borderlandsach. Ale nie można tego powiedzieć na 100%, bo to jest Jack Black, on w różnych gównach grał, ale wydaje mi się, że ten film to będzie najgorsze, w czym zagrał. To będzie tona cringe'u, tona gównianego cringe'u opakowanego w średniej jakości efekty specjalne i średniej jakości fabułę pewnie, jeśli nie koszmarną, to będzie bajeczka dla dzieci, wyglądająca jak bajeczka dla dzieci i kurwa, no mówię, może to nie jest film dla mnie, może dzieciom się to będzie podobać, ale oczekujmy czegoś, co przynajmniej wygląda dobrze, żeby dzieciakom pokazać coś, co wygląda dobrze, a tutaj mamy fatalne sceny, scena z elytrą, no gdy Jack Black na dół leci, czy ten dzieciak, przecież to wygląda koszmarnie, tam się nic nie zgadza, oświetlenie, ruch, sam motion blur tła się nie zgadza z poruszaniem się kurwa aktora. Widać, że on na linach wisi i że go wiatrakiem pierdolnęli w twarz. Ludzie narzekali na lot Supermana w trailerze pierwszy, drugim chyba, sorry. Ale to Superman przy tym to jest kurwa mać wybitne efekty specjalne. A tu mamy takie gówno. Po prostu. I to się serwuje Nam, widzom, i każe się nam za to płacić. Film wychodzi 4 kwietnia. Szkoda, że nie wychodzi 1 kwietnia, bo dla mnie to jest jeden wielki kurwa żart. Nie wiem, co może być w tym dobrego. Nie wiem, co może być w tym dobrego. Mamy słabo wyglądających antagonistów potwory. Mamy gagi, które są na żenującym poziomie. A patrząc na to, jak trailery się robi, to to są najlepsze gagi z filmu. Jeśli kolejne gagi będą gorsze, to ja nie wiem, jak nisko można upaść. Netu jak szewc i krzyczę, ale dawno nie widziałem takiego szajsu. Niedawno reagowałem na Śnieżkę. Śnieżka przy tym ma kurwa wybitne efekty specjalne. Krasnoludki w Śnieżce wyglądają kurwa lepiej niż ten szajs. Cały. Nie wiem, może te pandy, czy co to kurwa jest, to chyba pandy są. W Minecrafcie są pandy? Czy później różowa owca wygląda spoko, ale te złe potwory, oprócz Creepera, wyglądają źle. No po prostu wygląda to źle. Nawet Nether wygląda źle. Lubię Minecrafta, lubię sobie czasem obejrzeć coś na YouTubie z Minecrafta. Fajnie wygląda Minecraft z ray tracingiem, super to wygląda. Ta gra jest jedną z najlepszych gier, jakie w historii powstały pod względem kreatywności. Przecież ludzie tam kurwa kalkulatory budują, czy komputery, czy zegarki odmierzające czas. To jest bastion kreatywności w cyfrowym wydaniu. Coś jak Lego. Po prostu to jest cyfrowe Lego. I powstaje takie gówno za miliony dolarów, które nie powinno nigdy powstać. Naprawdę to nigdy nie powinno kurwa mać powstać. Przepraszam was, że tak klnę, ale no nie dam rady inaczej. Nie dam rady do jasnej cholery inaczej się o tym wypowiadać. Nie spodziewałem się wybitnego filmu. Spodziewałem się po prostu normalnej, porządnej przygodówki w dobrej oprawie i z dobrym pomysłem i ciekawym stylem wizualnym. Ten styl, no dobra, styl jest oryginalny, ale on jest oryginalnie chujowy. Nie wiem, co więcej można dodać. Spodziewam się gówna, spodziewam się krachu w box office i nie ujmując twórcom filmu, nie róbcie tego więcej. Zajmijcie się czymś innym, jeśli macie coś takiego produkować. Oczywiście z ostateczną oceną trzeba poczekać, aż film wyjdzie. Może się mylę co do fabuły, ale raczej się nie mylę co do efektu. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostaw komentarz, zostaw lajka, jeśli film Ci się podobał. Zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych reakcji. Mam nadzieję, że film się podobał. Do następnego. Cześć!